Widzowie moi drodzy, nadeszła ta piękna, wielkopomna chwila. Nie chodzi mi o Neymara, który jest do trafienia jako Futties, nie chodzi mi o karty, które są do trafienia inne, tylko no po prostu to jest piękno samo w sobie. Ronaldinho 98 w końcu w SBC. Myślałem, że będzie 99, jest 98, ale no kurde, mam jeden problem z tym Ronaldinho, bo czy kogoś nie powaliło? Już minął jakiś czas ogólnie od tego, jak ten Ronaldinho wyszedł, dokładniej to 25 minut i jak sprawdzałem na Futbinie, ile kosztuje, żeby go zrobić, to nie było, to nie pokazywało się jeszcze, ale w tym momencie pokazuje, że SBC o Ronaldinho kosztuje 5,5 miliona i 250 łapek i jeszcze w tym tygodniu go zrobię. Zarobię na niego, wydam i na następne FUT Champions Ronaldinho już będzie śmigał w składzie. Zapraszam was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do FIFA w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, a możecie płacić przelewem, blikiem albo PaySafeCardem. Na stronie możecie też sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% taniej, a link do strony macie w opisie. Ale poza tym wszystkim mam jakieś paczki w sklepie, zrobiłem <laughs> trochę złotych wymian dla jaj, bo nie powiem, że nie dla jaj. Trochę ich jest, więc sobie otworzymy. Jest trochę też lepszych paczek. Mam też co nieco do odebrania i ogólnie tak, no nie ma toców w paczkach. Nie wiem, dlaczego jej nie dodało już toców, tylko dali jakieś inne karty, niektóre gorsze, niektóre lepsze, w większości te gorsze. Ale szanse na trafienie czegokolwiek są dużo większe niż wcześniej, więc nie wiem, czy to nie jest dobry moment na zrobienie kolejnego testu paczek za 7,5 koła, jeszcze większego niż poprzednim razem. Wydam na to więcej kasy, załatwię, zarobię, a już trochę zarabiam sobie na pobocznych kontach, bo jak wiecie, jest ta wymienna rozbudowa Team of the Week, którą można robić po prostu codziennie po 3 razy. Każdy inform to 28 tysięcy, a ja kont kilka mam i trochę końców na drugim koncie na taki test właśnie sobie odłożyłem. Ale to kiedy indziej. Dzisiaj próbujemy trafić Neymara Futties, bo on dobry, to czemu by nie próbować, do składu się przyda, więc łapencję do góry oczy... Dobrą pokazałem? Dobra, nieważne. Łapkę do góry zostaw widzu i zasubskrybuj po mocarny content w przyszłości, jak i dzisiaj. Zrobimy tak, otworzymy wszystkie paczki, co mam w sklepie, może coś wypadnie, pykniemy jeden meczek FUT Champions, bo bilans dobry, więc trzeba polepszyć i dobić do 16 winów jak tydzień temu. Jeszcze sobie muszę gogle przeczyścić, coś mi nie wiem, coś tak niewyraźnie widzę. Ale kret w kamerce, ty, co jest? Na pomeczyku wejdziemy z ciężkimi działami, nie? Bo trzeba SBC zrobić, trzeba paczki 10 razy 8-5 plus poodbierać i nie tylko. No ale bez kitu, te złote wymiany to potrafiły naprawdę solidnie oddać. Naprawnie? Naprawdę. Więc no tak po cichu liczę na to, że z tych złotych wymian cosik tam wypadnie do budżetu, żeby <laughs> było na Ronaldinho. I jak ktoś zapyta, skąd ja wziąłem te złote wymiany, to po prostu jak robicie SBC o ikonę, o jakichś grajków, tam o Kumanów, o Kakę, o Ronaldinho też, czy o kogokolwiek innego, to za przepalenie brązowego składu dostaj, o ty, to fajne może być, bo nie no, fajne, fajne, wymienne Marquinhos 9-1 ze złotej wymiany, a przed chwilą mówiłem tylko, że on jest warty foder, czy coś więcej. No teraz to pewnie sporo go nawpadało. Zobaczę sobie na Futbinie. Nie no, Marquinhos 58 tysięcy, no to pewnie już trochę spadł, dam za 56, bo no to jest dużo więcej niż najtańszy foder 9.1, ale kończąc wątek, to te rozbudowy właśnie wziąłem z tych SBC ograjków ikonowych, nie? Ciekawe, czy mi się w ogóle ten Marquinhos sprzeda, bo to odświeżenie ceny było sprzed 12 minut, a no już spodziewałem się, że sporo osób natrafiało sobie te karty. Ale powiem wam jeszcze, że szukałem listy pełnej ze wszystkimi grajkami, którzy są jakby teraz do trafienia i nie mogę znaleźć. Znalazłem tylko 79 grajków, a podobno jest 150 teraz, a nie 100 jak wcześniej. O, jakiś UCL to nie będzie ten co... To są te, co wcześniej tylko dołożyli 50, tak? Dobra, szczerze jest pół godziny po 19. O, jakieś przyszłe gwiazdy jeszcze. Co to będzie? To Icar... A nie, to nie jest ten. To Sunset. Aż tak dziwnie się czuję w tym momencie, bo nie wiem, co jest do trafienia w 100%. Patrzyłem po przeciekach, food sheriffach, po innych stronach i... No tylko tam mogłem sobie przeczytać jakieś 60 czy 70 graczy, ale no nie wiem teraz już sam, naprawdę, bo to mi się tak pomieszało, że nie mam pojęcia. Wiem tylko, że jest Neymar i Ronaldinho w SBC i tyle mi do szczęścia potrzebne. Też kurde teraz taką rozkminę złapałem, nie? Bo bardzo, bardzo chcę tego Ronaldinho mieć, tylko... No, tylko jak będę tego Ronaldinho tak spamił, żeby cały foder w niego ładować i połowę kasy, którą będę miał, to trochę content na tym ucierpi, nie? Więc możecie napisać w komentarzu, jak robić po prostu. Czy tryhardować teraz i na Ronaldinho, i na content, czy robić tylko content, czy robić tylko Ronaldinho. Tryhardowanie na Ronaldinho i na content jednocześnie to dosyć ciężkie będzie. Zwłaszcza, że mamy sierpień, a ja będę tryhardował w FIFA. Pozdro. No ale czego się nie zrobi dla widza, nie? Więc piszcie komentarze, co robić, czy tak, czy tak, a ja trafiam pierwszy walkout od dawna, ale biorę do klubu, bo się przyda. Ale że tyle jest tych kart do trafienia, o, Kane to, a to nawet nie jest Kane, to jest Vardy, 8-5, jest tyle kart do trafienia teraz, tych specjalnych, a ja z paczki 3 razy 8-4 plus dostaję Vardiego, to się kupy nie trzyma. O, teraz dostałem, proszę bardzo, się sprułem, to dostałem. El Shaarawy, no kiedyś karta na pewno ciekawa, teraz do przepałki będzie. Paki w sklepie się skończyły, ale jeszcze podgląd, jeszcze podgląd, no nie mogę Mogłem. I ogólnie to tak, wiem, że do odebrania mam tu Kane'a, ale to później, żebym go <laughs> przypadkowo nie przepalił. Ale za miesięczną premię Mistrzostw Futties, tu mam 10 razy 8,5 plus razy 1, to bierzemy. I tutaj mam jeszcze 5 piłkarzy 8,5 plus, to chyba będzie lepiej wybrać niż 7 8,4 plus, bo przed chwilą z tych mi nie leciało. Jeden meczyk FUT Champions zagiercujmy, 7-1 bilansik, miło by było 8-1 zrobić. Ogólnie to skład prezentuje się aktualnie w ten sposób. Roberto Carlos na wypożyczeniu, bo <laughs> nie chciało mi się go kończyć, a mi wystarczy na to FUT Champions, ale taktyka prezentuje się w ten sposób, bo to własna taktyka, bo niektórzy pytali i pytania się czasem powtarzają w komentarzu, jaka taktyka.
Więc jak coś, to sobie możecie puścić razy pół, w jaki sposób ja gram. Jak coś, ja nie uważam się też za jakiegoś dobrego gracza w FIFA, bardziej powiedziałbym coś w stylu przeciętnych. Dobrze mi się gra tą taktyką, już dosyć długo tym gram, więc jak ktoś chce się zasugerować, zainspirować, to proszę bardzo. W składzie zmiany były robione wczoraj, pokazywałem co? No Mekambe, Hakimi, Frankowski aktualnie no muszą grać w tym FUT Champions, tak? Bo no nie chcę na szybko kombinować ze zmianami, wydawać kasy na karty, wolę wydać na paczki, na content. Ale sprawdźmy, co ma nasz przeciwnik. Czy Lord Maguire, no nazwa klubu już trochę nieaktualna, bo Maguire na ławce, ale czy Lord Maguire sobie poradzi z Gullitem, Nazario, Vieirą? No mi już nie straszne te karty. Ale go tu puściłem, sobie wyszedłem obrońcą, ale Varan prawie dał radę. No i Monio, no dobrze się nim ustawiłem, no to akurat potrafię w tej Fifie się bramkarzem ustawić. No i Varan, co Nazario kasuje, no to jest ten najlepszy obrońca w grze, o którym mówiłem. I oj, ta piła była zła, ale no chcę też pokazać trochę akcji w obronie, żebyście mogli zobaczyć, jak tam ci obrońcy śmigają. Varan, jak on się tu znalazł? Nie wiem, ale z tego może by... Jednak jeszcze może. Fake shot Koulibaly, ale tutaj dobrze, bo tam się zmisklikowałem chyba Hakimim, a Koulibaly wyczyścił. Kurde, chciałem do tego jaj w górę, się tam tak ładnie urywał, tylko żeby to się nie zakończyło golem. No oczywiście, że nie z taką pomocą i z taką obroną. No oni sami za mnie czasem grają. Grizzly, dobrze, nie najgorzej bym nawet powiedział, bo Frankowski urywa się na sam na sam, żartowałem. Do Mekambe, finezyjnie, proszę bardzo. Chyba skomentowałem to trochę nie tak jak chciałem, ale wiecie, emocje tego typu. Renato, Renato, to jest taka klasa. Nie wiem, ja chyba powinienem mniej komentować tych meczy, więcej po prostu klikać, grać i się skupiać, bo czasem to śmiesznie wychodzi. Tu niebezpiecznie, Koulibaly, Boże, jak ja miał w tym meczu pokazywać, ile interwencji robią moi obrońcy czy pomocnicy, to by odcinka nie starczyło. Frankowski się urywa, no piła od Roberto Carlosa, taka pierwsza klasa. Przepraszam, przepraszam, że to zepsułem, ja tak już mam. Koniec pierwszej połowy, widzowie, no statystyki pewnie będą na jego korzyść, a nie, na naszą. Ty, ja myślałem, że on miał więcej strzałów. Ale no ta pomoc i ta obrona, naprawdę, no to jest coś pięknego. Oni sami blokują, sami zabierają, sami wszystko robią. Ja tylko jestem dodatkiem. O, będzie, będzie, nie będzie, on go dogonił, jak to? Ty, a jakby tak lutnąć tym Renato, no, ty, to się udało prawie. No, nie tak jak chciałem, bo miał być piękny wolej, ale... No, ale niestety zablokował, aczkolwiek z rzutu różnego też można coś ciekawego, można było, już nie można.
O, 2-0, ty, takie z wody, tak na krawędzi, tutaj coś za mieszanką, no ale 2-0, oby tylko utrzymać. Jest kontra, bo mi się obrona zgubiła, ale no to ruszanie się bramkarzem, to ja już mam opanowane do perfekcji, no to chyba mogę powiedzieć z czystym sumieniem, nie? 74. minuta, więc czas chyba na zmiany. No myślę, że Grizzly się nagrał i damy za niego potężnego Maguire'a, no. On to już zostanie legendą tego klubu chyba, a Muriela damy za tego drugiego, to był Mbappe, no. Za Frankowskiego możemy dać tego Buchahana. Powiem wam ogólnie tak, tym Murielem z ławeczki już trochę pograłem i nie przepalajcie go, serio, nie używajcie go jako foderu premium tak zwanego, tylko no warto go mieć na ławce po prostu, bo chłop jest niesamowity, może to pokaże, no. No i już, zaraz będzie brameczka, a nie, bo źle przyjął, ale utrzymał do Maguire'a, dobra, jeszcze tutaj coś tego typu, no ja zepsułem Renato, ale no Muriel potrafi, tylko teraz mi nie wyszło. Gościu już nieustanny pressing chyba załączył, bo ja już widzę, jak do mnie 13 typa doskakuje, mimo że gra 11 tylko. No to mocno doskakują chłopaki, chyba coś tam było przestawiane, jak ja zmiany robiłem, ale no 5 minut do końca. Wystarczy nie tracić piłki jak ja w tym momencie, nie? To tyle wystarczyło i... Brawo dla mnie. Została minuta do końca, ja nie mam gdzie podać, ja muszę po prostu wypierdzielić tą piłkę jak najdalej się da, bo gościu, no wszystkich mi pokrył typów i zaraz się okaże, że jeszcze bramkę stracę. Proszę tylko nie to. Zepsułem Varanem. Ja nie potrafię grać na ten pressing. Nie potrafię. Jak w 5 minut oddać pewną wygraną na dogrywkę? Poradnik. O, do Maguire'a to będzie! No jak on... No to jest oszustwo. Może teraz Harry? No nie, no on to 2 lata przyjmował, no to nie miało jak. Wyszedłem obrońcą, gościu ma sam na sam. No już bez szans. Nie wiem, co ja robię w tym meczu, muszę się chyba lepiej ustawić i teraz ustawiamy tak. Taktyka na odrabianie. Zakładamy taki pressing, żeby gościowi nogi do dupy weszły i co? I wygrywamy. Harry do tego buka, coś tam, coś tam, no. Niepotrzebnie kopałem od razu. Jezus, ale ja gram kaszanę. Mi się nie należy ta wygrana. Dobra, no to za Insigne damy Zole. Zamienimy miejscami z tym, z Bukakananem. Za Renato damy Krosa, żeby było więcej mocy. No, ja jej nie ściągnę, <laughs> sorry. Ty, że to przeszło. No ale oczywiście, że nie siedzi, bo ja muszę z jakiejś losowej kompletnie pozycji oddać losowy strzał.
No ta. 4-3, no nie zasłużyłem, ewidentnie. No ja już wychodzę bramkarzem, dobra, koniec tej błazenady. Jeszcze są zadania do odebrania i content do zrobienia, jeszcze tego nie odebrałem, nie? A to jakaś paczka wypożyczenia TOTW, na co mi to? Aha, już to odebrałem, tylko nie otworzyłem, dobra, no <laughs> to jazda do sklepu otwierać. Najpierw 5 8-5+, no tu już musi być chyba jakaś karta specjalna i jest urodzinówka... Hummels, dobra, nie, ja nawet nie wiem, co to jest do trafienia, naprawdę. Poza Hummelsem... A przyjemny zestaw, bardzo przyjemny zestaw foderu. Ty, no to jak aż tyle foderu leci z tych wszystkich kart, to może wystarczy mi na content i na Ronaldinho, byłoby bardzo miło. Kolejna urodzinówka, byle nie do... A nie duplikat, sorry, Tomeczek Miller. Pominąłem, bo myślałem, że Hummels, a poza... Ty, no nie najgorzej z tym foderem. No to co widzowie, jako że mało mam rzeczy w klubie, mało foderów w sensie i tego typu rzeczy, to paczka za 300 tysięcy niespodziewanie wlatuje w tym momencie jako otwarcie. Nie wiem dlaczego powiedziałem to w ten sposób, ale mamy Kudusa 8-8, no okej, a coś poza będzie? Poza Kudusem jakiś? No okej, 50 duplikatów to mnie boli bardzo, ale zobaczmy jakie, czy może jeszcze coś na końcu się ukryło tej paczki. No cosik się ukryło, a z duplikatów to nic ciekawego. Dobra, co my tu możemy zrobić? Ikony się odświeżyły. Ale czy to na dzisiaj? Wydaje mi się, że możemy to zrobić w odcinku z otwierania nagród za FUT Champions. Piki też jakieś trzaśniemy, no. Ronaldinho na razie nie zaczynam. Dwa piki 8-6+, ale do tego informy chyba były potrzebne. A tak się składa, że ja informy sprzedałem, bo myślałem, że dzisiaj będą. W sensie wiecie, że dzisiaj wjadą informy z totsami do paczek, ale no nie wjechały, więc można zrobić informy. Ej widzowie, patrzcie to, bo aż muszę się pochwalić, że zobaczcie, tutaj są karty 80 overalla, nie? Idziemy sobie w górę, są 8-1, są 8-2, jest ich trochę, są 8-3, 8-4, 8-5, 8-6, 8-7. No kurde, dawno nie miałem klubu tak pełnego foder. Ja wiem, że to nie jest jakoś mega dużo, ale no dawno nie miałem tyle kart. Dobra, informy mamy zrobione i powiem wam tak, z tymi informami to zrobiłbym w ten sposób, że na razie wrzuciłbym je na listę i później byśmy zobaczyli dalej, co z tego będzie, co powychodzi i czy warto je przepalać, czy lepiej może sprzedać. Aha, już wiem, gdzie te informy pójdą, do podwójnej, znaczy do podwójnej, do rozbudowy 8.5 plus razy 10. To nie było tematu, zapomniałem, że tu informów trzeba. A może z informów wypadnie jakiś ktoś typu Donnarumma, typu Salah, typu Mbappe? No Messi to nie może raczej wypaść, bo nie ma informa. A nie, sorry, Messi ma informa, 92 over... Ty, te informy podrożały jeszcze bardziej? No, wygląda na to, że tak, bo te po 30 koła to są te po max widełkach i to są te z najniższym overallem. No to powiem wam, że grubo się dzieje, aż ciekawi mnie po ile tocy są, bo Dawno nie sprawdzałem i może by warto było pomyśleć nad tymi wymiennymi rozbudowami tots, jak one jakoś grubo, grubo stoją. Stoją bardzo grubo. Ty, łobaben, to czekaj, teraz to ja się trochę już zamyśliłem. Dobra, na razie otwieramy te informy, tamtego sprzedałem, bo zapomniałem, że miałem je wysyłać do klubu, ale teraz będę wysyłał do klubu i będą na robienie kontentu. A co z rozbudowami to pomyślimy innym razem. Zastanawiam się w sumie też nad tym, czy nie porobić sobie tych pików 80+ po prostu, bo jak teraz jest więcej kart do trafienia i foder by wypadł na pewno, ten, który by się przydał i do Ronaldinho, i do wymiennych toców, i do czegokolwiek innego, co wyjdzie, a też zawsze będzie szansa na tego Neymara Futties, który wszystko by mi połączył idealnie w tym składzie, bo i Renato Sancheza, i Mbappe, i tyle chyba. No to widzowie, na zakończenie dwie paki 10 razy 8-5+. Mam nadzieję, no na co ja mogę... Inform? Da się Co? Podobno... Nie wiem. Nie mam pojęcia zielonego. Może dodali po prostu jakieś kilka informów, żeby wiecie, żeby było po prostu. Dobra, no to te duplikaty oddamy sobie o wypożyczonego Ronaldinho. No to ostatnia szansa dzisiaj na trafienie Neymara Futties. Ostatnia szansa dzisiaj, ale oczywiście, że w następnych dniach będziemy próbować. No skoro tu mi Raspadori wyskoczył, to chyba Neymar nie wyskoczył, chociaż te karty dziwnie się pojawiają. No właśnie, nie wyskoczył. No ale będziemy otwierać dużo paczek, więc jest spora szansa, że w następnych dniach nam wyskoczy. Pamiętajcie, że filmy są codziennie o 13, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i na razie.